Tam są te takie dwie kostki od modułu komfortu, byśmy je sprawdzili. Teraz musimy za pomocą brzęczyka przedzwonić dwa przewody komunikacyjne, które łączą moduł, ten moduł w drzwiach pasażera z komfortem. Odepnę sobie kostkę. Tutaj proszę bardzo. I według schematu szósty, siódmy pin w moim przypadku to będzie przewód do komunikacji. Powinniśmy mieć normalnie przejście. Ten to będzie ten. Piszczy, tak?
Jest.
Bardzo ładnie. I obok od razu.
Trzymam.
Masz, tak?
Czekaj, przytrzymaj jeszcze. Jest.
Dobrze, czyli na, na, na tych dwóch przewodach mamy przejście, e, czyli na pewno komunikacja występuje, znaczy możliwość komunikacji. E, teraz kolejny krok to sprawdzenie będzie zasilania w tym. Tym bardziej tu widzę jakiś patent, który z całą pewnością nie jest oryginalny. To jest kość, która wchodzi do włącznika szyby. Jest dołożony jakiś bypass, tak zwany bypass, czyli obejście jakiegoś przewodu.
To zapewne pamiątka z jakiegoś poprzedniego sanatorium.
I ja myślę, patrząc na przykład na wkręty, pokażę wam wkręt od boczka, jest taki wkręt meblowy. Myślę, że jeżeli takie wkręty są w boczku i takie bypassy w instalacji, to nam się trochę zejdzie, zanim naprawimy ten samochód.
Nie ma co się gniewać. Ta prowizorka jest z dedykacją dla sympatycznego pana Adama z turnusu trzeciego Pucio Pucio, czy jak to tam w piosence leciało.
Masa jest, no i plus dwanaście jest. W takim układzie wpinam sobie kostkę, podłączyłem moduł. Gdzieś tu miałem przełącznik od szyb, jest.
Włączę zapłon.
Tak, zapłon możesz włączyć. Wpięta kostka od szyb. A to heca.
Hmm. Naprawiło się.
Naprawiło się, tylko czy ja...
Czekaj, sprawdzę z mojego.
Weź.
Z mojego nie działa.
Aha.
Pytanie, czy tak nie było wcześniej.